Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa dwa tysiące piętnaście. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział dwudziesty trzeci. Pontifex Maximus. Tytuł Pontifex Maximus znaczy dosłownie największy budowniczy mostów. Należał on do rzymskich cesarzy. Ich zadaniem było jednoczyć i budować siłę Rzymu, do którego prowadziły wszystkie drogi i mosty świata. Papieże odziedziczyli ten tytuł po cesarzu Konstantynie. Konstantyn zalegalizował chrześcijaństwo w czwartym wieku i promował ekumenizm oparty na kompromisie. Wszystkie religie mogły zachować swą formę, o ile akceptowały moralny i polityczny autorytet papieża, który był zarazem najwyższym kapłanem. Papiestwo kontynuuje politykę Konstantyna. Nie nalega na zmiany w innych religiach i akceptację katolickich dogmatów. Mogą zachować różnice i liczyć na porozumienie z papiestwem, o ile akceptują duchowy autorytet rzymskiego najwyższego kapłana. Papież zaprosił do Asyżu ponad stu przywódców religii świata na spotkanie dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Każdy modlił się do Boga lub bogów o pokój dla naszej planety. Czciciele węży i ognia, czarownicy i szamani, buddyści, muzułmanie i hindusi, katolicy, prawosławni i protestanci, każdy do swego bóstwa. Dalaj Lama za zgodą papieża zamienił krzyż na ołtarzu w kościele świętego Piotra w Asyżu na wizerunek Buddy, przed którym buddyjscy mnisi odprawiali modły. W dniu ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku papież modlił się w kościele w Togo wraz z szamanami wyznającymi animizm, którzy kontaktują się z duchami w ludziach, zwierzętach i roślinach. Z kolei drugiego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku wziął udział w hinduskiej ceremonii, podczas której kapłanka boga Shivy naznaczyła go na czole tilaką. Przyjęcie tego znaku, wykonanego popiołem z ognia ofiarniczego, oznacza poddanie się hinduskiemu bóstwu. Podczas wizyty w afrykańskim państwie Benin czwartego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku papież wziął udział w ceremonii wudu, w czasie której dziewczęta uprawiały chant i taniec, który wprowadza w trans, który otwiera na wpływy demonów.
Papież spotkał się tego dnia z kapłanami voodoo, którzy praktykują czarną magię, spirytyzm i oddają cześć wężom. Dał im do zrozumienia, że nie musieliby zdradzać religii swoich przodków, gdyby przyłączyli się do Kościoła rzymskokatolickiego. czternastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Jan Paweł drugi ucałował Koran, mimo że zawiera objawienie sprzeczne z nauką Pisma Świętego. Tym gestem papież zaprosił muzułman do ekumenizmu pod egidą papiestwa. W dwutysięcznym roku udał się jako pierwszy papież w dziejach do Egiptu, aby nawiązać tam bliższe relacje z przywódcami muzułmańskimi oraz kościołów ortodoksyjnych. W czerwcu dwa tysiące czternastego roku Franciszek pierwszy przyzwolił na islamską modlitwę i recytowanie Koranu w Watykanie. Zmieniły się też relacje między Watykanem i Żydami, których Jan Paweł drugi nazwał naszymi starszymi braćmi, zaś Benedykt szesnasty naszymi ojcami w wierze. W grudniu dwa tysiące piętnastego roku Watykan opublikował dokument Bo dary łaski i wezwanie Boże są nieodwołalne. Uznano w nim, że Stare Przymierze Boga z Żydami jest wciąż aktualne, a Izrael jest nadal narodem wybranym. Dlatego Żydzi mogą być zbawieni nawet jeśli odrzucają Jezusa jako Mesjasza i Syna Bożego. Nie muszą porzucać judaizmu, aby być partnerem papiestwa. Dlatego w tym dokumencie napisano, że, cytuję, Kościół katolicki nie prowadzi ani nie popiera prowadzenia działalności misyjnej skierowanej do Żydów. Koniec cytatu. W grudniu dwa tysiące piętnastego roku ortodoksyjni rabini z całego świata złożyli podobne oświadczenie zatytułowane Wypełniać wolę naszego Ojca w niebie w stronę partnerstwa pomiędzy Żydami i chrześcijanami. Napisali między innymi, cytuję, Teraz, kiedy Kościół katolicki uznał wieczne przymierze między Bogiem a Izraelem, my, Żydzi, możemy potwierdzić konstruktywną trwałość chrześcijaństwa jako naszego partnera w odkupieniu świata bez obaw, że zostanie to wykorzystane w celach misyjnych. Koniec cytatu. Latem dwa tysiące drugiego roku papież odwiedził Meksyk. W stolicy przeszedł publicznie przez rytuał przeprowadzony przez starszą szamankę. Indianka okadziła go wiązanką płonących ziół, aby usunąć z Jana Pawła drugiego demony. Jak wyjaśnił dziennikarz katolickiego pisma National Catholic Reporter, papież wyraził na to zgodę z uwagi na praktykę papiestwa dopuszczania do kościoła rytuałów lokalnych kultur. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku papież Jan Paweł drugi udał się do Gwatemali z okazji czterechsetnej rocznicy tamtejszego czarnego Chrystusa na krzyżu w Esquipulas, któremu przypisuje się cudowne moce.
Przy okazji ukoronował tam obraz Marii. Zaapelował o pojednanie i wyrozumiałość w sferze politycznej. Pominął natomiast pojednanie na płaszczyźnie religijnej, mimo że tysiące ucierpiało tam ze strony katolickiej ludności, czasem podburzanej przez duchownych przeciwko sąsiadom z protestanckich kościołów. Kościół rzymski był przez wieki decydującą siłą religijną w Ameryce Południowej, ale w ostatnich dziesiątkach lat kościoły protestanckie zanotowały tam ogromny wzrost. Na przykład w Gwatemali blisko połowa populacji należy do protestanckich kościołów ewangelicznych. W Meksyku każdego dnia przyłącza się do nich około tysiąc katolików, a w Brazylii co roku około blisko milion przechodzi do kościołów protestanckich. Przysłowie mówi: jeśli nie potrafisz ich pokonać, przyłącz się do nich. Papiestwo apeluje do kościołów protestanckich o jedność. W dniu dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku blisko czterdziestu przywódców katolickich i protestanckich podpisało przymierze zatytułowane Protestanci i katolicy razem – chrześcijańska misja w trzecim tysiącleciu. Większość katolickiej delegacji stanowili jezuici, których zakon powstał w szesnastym wieku do zwalczania reformacji i wspierania papiestwa. Jak zauważył Dave Hunt, jeden ze współczesnych badaczy tych zagadnień, Kościół rzymski staje się pomostem wiążącym wszystkie wiary. Fakt ten nie dziwi, natomiast zaskakuje to, że protestanci wchodzą na ten most z jednej strony, zaś Hindusi, buddyści i inni poganie z drugiej strony. Jeśli, tak jak się wydaje, żyjemy w dniach końca, to nie upłynie wiele czasu, a wszystkie strony spotkają się na środku. Kończy Hunt. Dla papiestwa ewangelizacja nie oznacza prowadzenia ludzi do Jezusa, lecz zjednoczenie religijnego świata pod egidą papiestwa, mimo różnic w teologii. Ten nowy kierunek wytycza encyklika Ut Unum Sint, aby byli jedno, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, w której Jan Paweł drugi napisał, że rola papieża polega przede wszystkim na dostrzeganiu ekumenicznych dążeń większości chrześcijańskich wspólnot. Jeśli niezależnie od różnic teologicznych przyjmą prymat Stolicy Rzymskiej. Wspólna deklaracja. W dniu trzydziestego pierwszego października tysiąc pięćset siedemnastego roku Marcin Luter przybił do drzwi kościoła w Wittenberdze, gdzie był księdzem, dziewięćdziesiąt pięć tez, które stały się zarzewiem reformacji. Luter wykazał w nich, że Kościół rzymskokatolicki zniekształcił wiele biblijnych nauk, w tym doktrynę o usprawiedliwieniu z łaski przez wiarę. Papież odrzucił apel o reformy polegające na powrocie do nauk Pisma Świętego. Zamiast tego zwołał sobór w Trydencie, który podtrzymał wszystkie niebiblijne praktyki i doktryny ówczesnego Kościoła.
Rezultatem było wyjście z niego tysięcy ludzi i powstanie Kościoła luterańskiego oraz innych kościołów protestanckich. W rocznicę reformacji trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Kościół rzymskokatolicki i Kościół luterański podpisały wspólną deklarację o zbawieniu z łaski przez wiarę. W dwa tysiące szóstym roku podpisał ją także Kościół metodystyczny. Wymagało to kompromisu od przywódców protestanckich, gdyż Kościół rzymskokatolicki nie zmienił swego nauczania od czasu Soboru Trydenckiego w szesnastym wieku. Sobór Trydencki ogłosił: Gdyby ktoś powiedział, że grzesznik jest usprawiedliwiony przez samą wiarę, mając na myśli to, że współdziałanie człowieka nie jest potrzebne, aby otrzymać łaskę usprawiedliwienia, niech będzie przeklęty. Papież Jan Paweł drugi potwierdził stanowisko Kościoła rzymskiego słowami: Człowiek jest usprawiedliwiony z uczynków, a nie z samej wiary. Pismo Święte uczy czegoś innego. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie z was, lecz jest darem Bożym, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. List do Efezjan, rozdział drugi. W Biblii czytamy, że Jezus zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy, lecz dla miłosierdzia swego. List do Tytusa, rozdział trzeci. Usprawiedliwienie, gdyby było zależne od ludzkich uczynków, jak uczy Kościół rzymskokatolicki, podważałoby doskonałość ofiary Chrystusa. Ukrywałoby też beznadziejny stan grzesznej ludzkiej natury, ponieważ w oczach Bożych nawet to, co nam wydaje się dobre i święte, jest jak szata splugawiona. Porównaj Księga Izajasza, rozdział sześćdziesiąty czwarty, wers szósty. Jezus uczył o tym samym w przypowieści o szacie weselnej. Porównaj Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty drugi. Zaproszeni na wesele, czyli do Królestwa Bożego, przybyli w szacie weselnej, czyli w sprawiedliwości Jezusa. Człowiek, który chciał tam wejść w swojej własnej szacie, został usunięty. Jak wynika z przypowieści oraz innych tekstów Nowego Testamentu, zbawienie opiera się wyłącznie na sprawiedliwości Chrystusa. Jej przyjęcie prowadzi do uświęcenia, ale uzależniając usprawiedliwienie od ludzkich uczynków, postawilibyśmy wóz przed koniem. Zbawienie z łaski pociąga za sobą dobre uczynki, ale nie na odwrót. Apostoł Paweł napisał: Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie z was, lecz jest darem Boga, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Jego bowiem dziełem jesteśmy, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. List do Efezjan, rozdział drugi. Kościół rzymskokatolicki miesza usprawiedliwienie z uświęceniem. Naucza, że do zbawienia nie wystarcza sama sprawiedliwość Chrystusa, lecz konieczne są ludzkie uczynki, takie jak sakramenty.
Według jego nauk trzy z nich są tak konieczne na drodze zbawienia, że bez nich nie można go uzyskać. Takie pojmowanie usprawiedliwienia przyczyniło się do handlu odpustami przez papiestwo, a ten proceder pobudził Lutra do napisania dziewięćdziesięciu pięciu tez, które wywołały reformację. W nauczaniu Kościoła rzymskokatolickiego nic się nie zmieniło. Jan Paweł drugi niestrudzenie promował kult maryjny i kanonizował ponad czterystu świętych, więcej niż wszyscy papieże przed nim. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wezwał katolików do modlitwy za dusze w czyśćcu, zapewniając, że ich modlitwy i ofiara mszy świętej uwolnią dusze tam cierpiące. Zaledwie w rok po podpisaniu deklaracji o usprawiedliwieniu z łaski przez wiarę z protestantami, papież ogłosił odpust dla pielgrzymów przybywających do Rzymu w dwutysięcznym roku. Jak to pogodzić z biblijną nauką o usprawiedliwieniu z łaski przez wiarę? Biblijna nauka o zbawieniu z łaski przez wiarę jest prawie nieznana katolikom, co przyznał apologeta katolicki ksiądz profesor Peter Kreeft. Napisał: W ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat zadałem setkom studentów katolickich szkół wyższych pytanie. Czy gdybyś musiał dzisiaj umrzeć i Bóg zapytałby cię, dlaczego macie wpuścić do nieba, co byś odpowiedział? Ogromna większość z nich po prostu nie znała prawidłowej odpowiedzi, która jest przecież esencją chrześcijaństwa. Zwykle nawet nie wspominali o Jezusie. Papież apeluje o jedność. W lutym dwa tysiące czternastego roku papież Franciszek zaapelował do tysięcy zebranych razem liderów kościołów charyzmatycznych i zielonoświątkowych o jedność z Kościołem rzymskokatolickim pod egidą Watykanu. Najpierw uczynił to jego protegowany, protestancki biskup Tony Palmer. Wygłosił kazanie oparte na wersecie z Księgi Malachiasza o powrocie synów do ojców i ojców do synów. Apelował o powrót protestanckich kościołów do papieża. Słowo papież znaczy ojciec. Nawiasem mówiąc, Jezus zabronił używać go w religijnym sensie. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest ojciec wasz, ten w niebie. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty trzeci. Biskup zminimalizował ważność biblijnych nauk oraz różnic, które z nich wynikają. Głosimy teraz tę samą Ewangelię, stwierdził. Powiedział do zebranych protestantów. Protestancki protest się zakończył i teraz jesteśmy wszyscy katolikami. Uznał, że skoro Kościół rzymskokatolicki podpisał deklarację o zbawieniu z łaski przez wiarę, to protestanci nie mają już przeciwko czemu protestować. A przecież Kościół rzymskokatolicki nie zmienił żadnej ze swych niebiblijnych praktyk i doktryn, włącznie z kwestią usprawiedliwienia. Apelując o jedność, biskup nazwał podziały rzeczą demoniczną. A przecież Jezus uczył czegoś innego.
Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową. Ewangelia Mateusza, rozdział dziesiąty. Jezus zalecał raczej podział wynikający z posłuszeństwa wobec Słowa Bożego niż kompromis na bazie nieposłuszeństwa wobec Niego. Podziały nieraz uchroniły wierzących przed odstępstwem. Na koniec biskup Palmer miał dla zebranych protestanckich liderów niespodziankę w postaci nagranego dla nich przesłania od papieża. Franciszek pierwszy wydawał się przemawiać od serca. Użył analogii z Józefem w Egipcie, do którego przybyli bracia, aby się z nim pojednać, apelując do protestantów, aby uczynili podobnie, po czym zaproponował braterski uścisk, jedność z Kościołem rzymskim oraz prosząc o modlitwę. Jego orędzie przyjęto gromkimi brawami na stojąco. W imieniu zebranych przywódców kościołów protestanckich odpowiedział zza pulpitu charyzmatyczny pastor Kenneth Copeland. Odniósł się pozytywnie do apelu o jedność z Kościołem katolickim i przyjął zaproszenie papieża. Kilka miesięcy później udał się z wizytą do Watykanu. Po powrocie oświadczył światu protestanckiemu: protest się skończył. Il Papa non cambia. Wizerunek papiestwa zmienia się na lepsze, ale dogmaty niezgodne z Pismem Świętym nie uległy zmianie od czasów reformacji. Przyznał to teolog i apologeta katolicki Karl Keating, pisząc: Kościół rzymski nie zmienił żadnej ze swych doktryn podczas Soboru Trydenckiego ani podczas Soboru Watykańskiego drugiego. Dla Kościoła rzymskokatolickiego ludzka tradycja jest wciąż podstawą dla zasad wiary, a nie jedynie Biblia. Jak powiada katechizm, podczas gdy Biblia zawiera większość nauk Kościoła, niektórych nie zawiera. Biblia nie uczy o odpustach, czyśćcu, chrzcie niemowląt, spowiedzi usznej, ofierze mszy świętej, prymacie i nieomylności papieża, ani o kulcie i pośrednictwie Maryi czy świętych. Papiestwo się nie zmienia, jak powiadają Włosi. Il Papa non cambia. Ilustruje to dokument papieski Dominus Jezus, Pan Jezus, opublikowany we wrześniu dwutysięcznego roku. Nawiązuje on do bulli papieża Bonifacego ósmego, Unam Sanctam, jeden święty z tysiąc trzysta drugiego roku, a także do innego niesławnego dokumentu Dictatus Papae, dyktaty papieskie z tysiąc siedemdziesiątego piątego roku. W dyktatach papieskich czytamy między innymi, że tylko papież ma władzę deponowania cesarzy. Papieża nikt nie ma prawa sądzić. Kościół rzymski nigdy nie zbłądził i nigdy nie pobłądzi.
Z kolei w bulli Unam Sanctam papież Bonifacy ósmy stwierdził, że po pierwsze, poza Kościołem rzymskim nie ma zbawienia. Po drugie, jest tylko jeden Kościół i jedna jego głowa, papież. Po trzecie, Kościół dysponuje dwoma mieczami, duchowym i świeckim, a zatem władza państwowa musi być na usługach Kościoła. Po czwarte, władza świecka, gdy pobłądzi, może być osądzona przez władzę duchową, ale papieża sądzić może tylko Bóg. Po piąte, posłuszeństwo każdej istoty ludzkiej biskupowi rzymskiemu jest konieczne dla osiągnięcia zbawienia. Papieska deklaracja Dominus Iesus z dwutysięcznego roku podtrzymuje twierdzenie, że zbawienie jest tylko w Kościele Chrystusa, a jedynym mającym prawdę w pełni jest Kościół rzymskokatolicki prowadzony przez biskupa Rzymu. Katolicki ksiądz Malaki Martin, który był doradcą w Watykanie, potwierdził, że zdaniem papiestwa ludzkość nie może żywić nadziei na utworzenie trwałego geopolitycznego systemu, o ile nie będzie on bazował na Kościele rzymskokatolickim. Papiestwo dopasowuje swój wizerunek do współczesności, ale nie zmieniło swej istoty ani zasad. Jest to wciąż ten sam Rzym, który twierdził, że nigdy nie zbłądził i nigdy nie pobłądzi. Jeśli zanikły różnice między Kościołem rzymskim a kościołami protestanckimi, to nie dlatego, aby zmienił się Kościół rzymskokatolicki. Wielka nierządnica. Papiestwo nie narzuca obecnie swoich dogmatów. Przyjmuje wszystkich z ich religijnymi poglądami, o ile akceptują duchowy autorytet papieża. Podobnie było w czwartym i piątym wieku, kiedy Kościół zjednoczył się z władzą świecką. Rzym chętnie przyjmował pogan, jakimi byli, z ich przesądami. Dzięki temu wzrastał autorytet papieża, ale także i odstępstwo. Obecnie strategia Watykanu jest podobna. Papież modli się z czcicielami węży i kapłanami voodoo, przyjmuje znak Shiwy na czoło, pozwala postawić posąg Buddy na ołtarzu, zgadza się na czytanie Koranu w Watykanie i szuka wsparcia pastorów takich jak Kenneth Copeland, którzy propagują herezję. Kompromis i fałszywe ożywienia religijne pociągną świat ku jedności, nie bacząc na różnice doktrynalne. Przekona to świeckich przywódców do utworzenia obrazu średniowiecznego systemu. W jego skład wejdą główne kościoły chrześcijaństwa zwane w księdze Daniela Edomem, Moabem i Ammonitami, a nawet kraje sekularne i ateistyczne, skoro gdy wyciągnie rękę po kraje, nie zdoła ujść ziemia egipska. Księga Daniela, rozdział jedenasty.
Nawet niechrześcijańskie religie i narody reprezentowane przez Libijczyków i Kuszytów pójdą za nim. Porównaj tamże. W Apokalipsie symbolem odstępczego kościoła, który dopuszcza się duchowego cudzołóstwa z każdym, kto może pomóc sięgnąć po władzę, jest nierządnica, z którą nierządu dopuścili się królowie ziemi, a mieszkańcy ziemi się upili winem jej nierządu. A niewiasta była odziana w purpurę i szkarłat, cała zdobna w złoto, drogie kamienie i perły. Miała w swej ręce złoty puchar pełen obrzydliwości i brudów swego nierządu, a na jej czole wypisane imię, tajemnica, Wielki Babilon, matka nierządnic i obrzydliwości ziemi. Księga Apokalipsy, rozdział siedemnasty.